Siema, siema, z tej strony AdoVski, a to jest tak jakby zapowiedź nowej serii, czyli jeden na jeden. Yy, po prostu z kimś się bije jeden na jeden w różnych trybach i to po prostu wrzucę na odcinek. Taka jakby zapowiedź, bo nie wiem, z kim pierwszy odcinek zrobić, więc może, może jeśli ktoś chce, to niech napisze w komentarzu. Oczywiście to już będzie bez dźwięku i po prostu taka fajna seria według mnie. Może być nawet spoko. Yy, tak, no i możecie się zobaczyć w komentarzu, zostawić łapkę w górę, suba, wbić na grupę na Discordzie. No i to tyle, trzymać się i do następnego. Elo.
I try your touch moving in. I lie for you, I did sin. I try, I cannot believe. I cry. We didn't.